Cześć, mam na imię Damian, a z tego filmu dowiesz się wszystkiego o naszych programach językowych dla dzieci i młodzieży w Polsce i za granicą. Jeśli szukasz odpowiedzi na jakieś konkretne pytanie, koniecznie skorzystaj z paska nawigacyjnego, znajdziesz tam odpowiedź, ale ja oczywiście zachęcam Cię do obejrzenia całego filmu i obiecuję, że nie będziesz żałować. Angloville to przede wszystkim innowacyjna metoda nauki języka angielskiego, która ma na celu przełamać barierę językową. Tworzymy programy językowe z native speakerami z całego anglojęzycznego świata. To miejsce, które całkowicie różni się od tradycyjnych metod nauczania. Na naszych programach uczymy się angielskiego poprzez całkowite zanurzenie w języku i ciągły kontakt z native speakerami. Angloville to nie tylko nauka języka angielskiego, to także śmiech, zabawa, aktywności grupowe, nauka bez książek, bez podręczników, bez klas językowych i co najważniejsze, bez żadnego stresu. Każdy element programu został zaprojektowany w taki sposób, aby uczestnicy odczuwali radość z procesu nauczania, jednocześnie rozwijając swoje umiejętności językowe. Jednym zdaniem Angloville to wyjątkowa podróż językowa, która zostaje z nami na lata, a która otwiera przed nami świat bez barier językowych. Angloville to wyjątkowe podejście do nauki oparte na immersji językowej, czyli całkowitym zanurzeniu się w języku przez cały czas trwania programu. Za sprawą całkowitego przejścia na komunikowanie się w języku angielskim, uczestnicy w krótkim czasie odnoszą ogromne postępy językowe, porównywalne do wielu miesięcy spędzonych za granicą. Nasza metoda przede wszystkim opiera się na zdobywaniu praktycznych umiejętności w trakcie naturalnych konwersacji językowych, w trakcie zajęć grupowych, aktywności na świeżym powietrzu, zabaw, a nawet w czasie wolnym czy podczas wspólnego spożywania posiłków. W trakcie naszych programów przyjmujemy naturalne podejście do nauki, podobne do tego, w jaki sposób rodzice uczą swoje dzieci pierwszego języka, czyli w trakcie praktyki języka angielskiego w takich naturalnych, codziennych sytuacjach. Kładziemy mocny nacisk na to, aby budować pewność siebie, zniwelować strach przed mówieniem w języku angielskim i przełamanie swojej wewnętrznej bariery językowej. Te aspekty są kluczowe podczas osiągania płynności językowej podobnej do tych, jaką posiadają native speakerzy. Warto zaznaczyć, że angielski w trakcie programów towarzyszy nam przez cały czas, zaczynając od śniadania, które oczywiście jemy z native speakerami, a kończąc na wspólnych wieczornych zabawach. Angloville to nieustanna okazja do praktyki języka angielskiego z native speakerami z różnych stron świata. Dzięki temu dzieci i młodzież poznają różne akcenty, których tak naprawdę w codziennym życiu nie mogliby poznać w tak krótkim czasie, przygotowują się do realnej komunikacji w tym języku i otwierają się na anglojęzyczny świat.
Programy Angloville zostały stworzone z myślą o polskich dzieciach i młodzieży, którzy chcą mówić płynnie po angielsku. Od kilkunastu lat tworzymy zróżnicowane programy językowe, aby każdy uczestnik mógł znaleźć coś dla siebie. Żeby program, w którym będzie spędzał rewelacyjny czas, odpowiadał jak najbardziej jego zainteresowaniom, upodobaniom czy pasjom, a zarazem, żeby w tym procesie, który trwa w angielskiej wiosce, przełamał swoje bariery językowe. W naszej ofercie znajdują się programy językowe w Polsce, które usytuowane są w bardzo malowniczych miejscowościach, najczęściej gdzieś na uboczu, żebyśmy mogli w pełni zanurzyć się w języku, ale także mamy wyjazdy zagraniczne, podczas których możemy jeszcze lepiej poznać kulturę anglosaską bądź inną. Angloville Junior. Programy językowe, które odbywają się w Polsce. Sesje językowe dwa na jeden z native speakerami, aż siedemdziesiąt godzin aktywnej komunikacji i siedem dni spędzone w różnych miejscach Polski. Angloville Junior Plus, czyli nasze propozycje programów językowo-turystycznych dostępne w różnych wariantach. W Londynie odkrywamy piękno stolicy anglosaskiej kultury, zagłębiając się w tradycje, zamieszkując u rodzin goszczących. Do wyboru są również programy objazdowe, takie jak Italy Trip, Baltic Trip, Eurotrip, a nawet U S A Trip. Angloville Junior International, czyli najbardziej intensywne programy zagraniczne skierowane do młodzieży w wieku trzynaście osiemnaście lat. Doskonała propozycja dla każdego, kto myśli o studiach zagranicznych albo o rozwoju swojej własnej kariery. W ramach tego programu udajemy się na słoneczną Maltę albo do stolicy anglosaskiej kultury, czyli do Wielkiej Brytanii. Angloville Kids, czyli propozycja stworzona o naszych najmłodszych uczestnikach w wieku od siedmiu do dziesięciu lat. Tutaj uczymy się przede wszystkim języka poprzez kreatywne zabawy, gry, no i oczywiście towarzystwo native speakerów. Doskonała okazja, żeby zacząć swoją przygodę z językiem angielskim. Nasze programy wypełnione są po brzegi językiem angielskim. Na pierwszym miejscu należy wymienić Speaking Sessions, czyli sesje językowe z native speakerami, które najczęściej odbywają się w formule dwa na jeden. Za każdym razem uczestnicy rozmawiają z innym native speakerem, żeby poznać więcej kultur, tradycji, akcentów, no i oczywiście, żeby poruszyć różne, najróżniejsze tematy. Ale to dopiero początek. Program jest pełen aktywności i zajęć grupowych, w trakcie których musimy razem współpracować, budować pewność siebie i uczyć się komunikacji w języku angielskim. Warto zaznaczyć, że na początku programu młodzież również wybiera swojego mentora, czyli native speakera, z którym przez cały czas trwania programu będzie przygotowywać prezentację na wybrany przez siebie temat. Jest to doskonała okazja do tworzenia wspólnego projektu, wyłącznie w języku angielskim, z native speakerem, a także do tego, żeby przełamać w sobie wszelkie bariery i na koniec programu zaprezentować przed grupą swoją prezentację. W trakcie programu oczywiście nie może zabraknąć gier i zabaw z native speakerami, które przyjmują bardzo różną formułę, I po prostu przez śmiech, zabawę uczymy się i przełamujemy bariery językowe. Z kolei warsztaty tematyczne, w których oczywiście uczestniczą również native speakerzy, nadają prawdziwych barw programowi. W tym przypadku wszystko zależy od miejsca, w którym się znajdujemy, ale wymieniając krótko, może być to survival, może być to wspólna żegluga, naprawdę atrakcji jest bardzo dużo. Co ważne, muszę zaznaczyć to jeszcze raz. Język angielski nie ogranicza się do zajęć, aktywności grupowych czy nawet speaking sessions. Język angielski towarzyszy nam przez cały czas, w trakcie spożywania posiłków, w trakcie czasu wolnego, tak naprawdę od rana do pójścia spać rozmawiamy wyłącznie po angielsku. No i pamiętajcie, że program może nieco się różnić ze względu na to, że mamy w naszej ofercie różne formuły, ale jedno pozostaje niezmienne. Będzie to niezapomniana językowa przygoda, którą pamięta się długimi latami. Nasi native speakerzy, czyli osoby, które posługują się językiem angielskim na poziomie ojczystym, to prawdziwi pasjonaci i hobbyści, którzy pochodzą z różnych zakątków anglojęzycznego świata. Wielu z nich dołączyło do nas we współpracy z renomowanymi instytucjami kształcącymi nauczycieli T E F L z U S A, Anglii, Irlandii. Są to ludzie wyjątkowi, którzy przeszli nasz staranny proces rekrutacji, aby w naszym zespole znajdowały się wyłącznie osoby otwarte na świat i otwarte na ludzi. Dzięki ich entuzjazmowi i pozytywnej energii rozmowy w angielskiej wiosce zawsze mają charakter swobodny, przyjemny, pozytywny, bez żadnego stresu. Zacznijmy od tego, że nasze programy językowe są naprawdę intensywne. Przepełnione są aktywnościami, zajęciami, grami, sesjami językowymi i czasem na wspólną interakcję. Dzień zaczynamy od wspólnego śniadania z native speakerami, gdzie już od samego rana rozmawiamy po angielsku. Można to porównać do porannej kawy, która budzi nas do otwarcia się na anglojęzyczny świat. Zaraz po śniadaniu udajemy się na krótkie spotkanie, w trakcie którego dowiadujemy się, co jest dla nas przygotowane na następne godziny. Najczęściej uczestników dzielimy na dwie grupy. Jedna udaje się na sesje językowe z native speakerami, a druga na aktywności grupowe. Oczywiście wszystko to pod czujnym okiem naszych activity liderów, którzy są również native speakerami. W połowie przewidzianego czasu następuje zamiana i osoby, które dotychczas rozmawiały po angielsku w trakcie sesji językowych, idą na aktywności grupowe i analogicznie dzieje się z drugą grupą. Zajęcia są zaprojektowane w taki sposób, aby każdy uczestnik miał zróżnicowane doświadczenie językowe w ciągu dnia. Kiedy już wszystkie zajęcia miną, udajemy się na obiad i oczywiście spożywamy go znowu wspólnie z native speakerami. Po obiedzie uczestnicy mają chwilę oddechu, czyli po prostu czas wolny i warto tutaj zaznaczyć, że dalej można ten czas wolny spędzić z native speakerami, na przykład grając w bilard, rozmawiając. Po czasie wolnym ponownie udajemy się na krótkie spotkanie, żeby omówić dalsze działania. I znowu dzielimy się na grupy, część osób idzie na sesje językowe, część bierze udział w aktywnościach grupowych. Jednak nie miejcie obaw, bo za każdym razem aktywności grupowe są inne, więc na pewno się tym nie znudzicie. Kiedy kończy się czas już wszystkich zajęć, udajemy się na wspólną kolację.
Oczywiście już nie będę powtarzał się, że spożywamy ją razem z native speakerami, ale muszę zaznaczyć, że po kolacji jest tak zwany social time, czyli część, którą uwielbiają uczestnicy. Na koniec dnia zawsze przewidziana jest jakaś atrakcja, która może przyjąć bardzo różny charakter. Od fashion show, przez talent show, przez wspólne zabawy, odkrywanie zagadek. Naprawdę tutaj jest bardzo, bardzo wiele pomysłów i każdy wieczór jest unikatowy. Tuż przed ciszą nocną uczestnicy mają jeszcze chwilkę dla siebie i najczęściej spędzają ten czas z native speakerami, grając w różne gry albo opowiadając sobie różne historie. Udział w programie niesie ze sobą wiele korzyści i są to przede wszystkim przełamanie barier językowych, czyli otworzenie się na komunikację w języku angielskim, poznawanie ciekawych ludzi z różnych stron świata i wzajemne dzielenie się różnicami kulturowymi i tradycjami. Na czas trwania programu całkowite zanurzenie w języku angielskim. Poznanie wielu różnych akcentów, dzięki czemu świetnie przygotowujemy się do realnej komunikacji w życiu. Otwarcie się na komunikację w języku angielskim w naturalnych i codziennych sytuacjach. Budowanie pewności siebie w mówieniu po angielsku. Przezwyciężenie wszelkich obaw związanych z używaniem drugiego języka. Niezapomniane chwile spędzone w rewelacyjnej i ciepłej atmosferze z ludźmi z różnych stron świata. No i na koniec oczywiście przygoda językowa, która zostaje z nami na lata. Mówiąc w skrócie, udział w programie to nie tylko nauka języka angielskiego, ale to także poznawanie kultur, akcentów, świetnie spędzony czas w rewelacyjnej atmosferze i wspomnienia, które zostają z nami na bardzo, bardzo długo. Nasze programy językowe są starannie projektowane i realizowane przez wykwalifikowaną kadrę Angloville. Od dwa tysiące jedenastego roku organizujemy programy językowe z native speakerami i oczywiście wszystkie nasze wyjazdy są zgłaszane do kuratorium. Na przestrzeni lat przełamaliśmy już ponad trzydzieści pięć tysięcy barier językowych, a liczba odbytych programów liczona jest w tysiącach. Ponad pięćdziesiąt procent naszych uczestników to są absolwenci, którzy w przeszłości zaufali nam po raz pierwszy, a teraz od lat kontynuują swój rozwój językowy właśnie na naszych programach. Każdy native speaker, który dołącza do naszego zespołu, jest starannie weryfikowany tak, aby zapewnić Państwa dzieciom maksymalne bezpieczeństwo. Dodatkowo w każdym programie Angloville bierze udział nasza wykwalifikowana kadra, która nie tylko sprawia pieczę nad tym, aby cele językowe zostały zrealizowane, ale dba o bezpieczeństwo Państwa dzieci. Aby dołączyć do naszych programów językowych, wystarczy posiadać podstawową znajomość języka angielskiego wyniesioną ze szkoły. Już na samym starcie programu organizujemy serię angażujących zajęć zwanych jako Icebreakers, podczas których weryfikujemy poziom znajomości języka angielskiego u naszych uczestników. To nie tylko doskonała okazja do tego, abyśmy mogli wzajemnie się poznać, ale jest to dla nas bardzo pomocne w momencie, w którym będziemy tworzyć grupy, tak aby każdy uczestnik był w grupie, która odpowiada jego poziomowi języka angielskiego. Dzięki takiemu zabiegowi każdy uczestnik może w pełni korzystać z bogactwa naszego programu, czując, że rozwija się w swoim optymalnym tempie i bez poczucia presji.
Tak, na programie są osoby polskojęzyczne. Nasza metoda opiera się na immersji językowej, ale w trosce o komfort i bezpieczeństwo uczestników są również osoby, które posługują się językiem polskim. Także w zależności od sytuacji, jeżeli uczestnik stwierdzi, że musi zamienić kilka słów w języku polskim, bo trapi go jakieś pytanie albo potrzebuje pomocy, zawsze będzie miał do kogo się zwrócić ze swoim problemem. Nasze programy językowe odbywają się w malowniczych, przepięknych miejscowościach zarówno w Polsce, jak i za granicą. Dzięki temu wyjazd na Angloville to nie tylko i wyłącznie przełamanie bariery językowej czy świetny czas z native speakerami, ale także po prostu udane ferie lub wakacje. W ramach naszych programów zagranicznych uczestnicy mają możliwość zamieszkania u rodzin goszczących, w hotelach, a nawet na kampusach uniwersyteckich, dzięki czemu zawsze mają różnorodną możliwość albo poznania tradycji i kultury, albo po prostu zwiedzenia danego miejsca. W przypadku programów Angloville Junior wybieramy trzygwiazdkowe hotele umiejscowione w malowniczych regionach Polski. Najczęściej położone one są na uboczu, tak abyśmy mogli w pełni zanurzyć się w języku angielskim i na jakiś czas nie myśleć o tym, że znajdujemy się dalej w Polsce. Zwracamy dużą uwagę na to, aby hotele w Polsce były położone w malowniczych miejscowościach, tak aby program nie był tylko i wyłącznie kojarzony z miłymi, ciekawymi ludźmi i przełamaniem bariery językowej, ale też ze spędzeniem czasu w ładnym miejscu. Terminy zmieniają się błyskawicznie, ponieważ miejsca na programy zapełniają się bardzo szybko. Podobnie jest w przypadku ceny. Może się ona różnić w zależności od tego, na jaką formułę się zdecydujemy, do jakiego miejsca chcemy wyjechać, w jakim wieku jest nasze dziecko. Dlatego dziś pokażę Ci najlepszy sposób, w jaki możesz sprawdzić aktualną cenę i dostępne terminy. Wystarczy, że wejdziesz na naszą stronę internetową pod adresem w w w kropka angloville kropka p l. Następnie wystarczy przejść do zakładki dla dzieci i młodzieży. Następnie możesz skorzystać z wyszukiwarki lub od razu wybrać program, który Cię interesuje. Na dole strony znajduje się podążający przycisk na żółtym tle z napisem Zapisz się. Wystarczy, że go klikniesz. Twoim oczom ukaże się formularz zapisu. Wystarczy wybrać typ programu, zaznaczyć termin, który Cię interesuje, a następnie kliknąć przycisk Wybieram. Na następnej stronie należy wprowadzić nasze dane, czyli imię, nazwisko, adres mailowy i numer telefonu. Gdy już uzupełnimy informacje, zaznaczamy niezbędne zgody i przechodzimy dalej. Trzeci krok to weryfikacja numeru. Jest on niezbędny do prawidłowej rezerwacji. Wystarczy wpisać kod, który przyjdzie S M S-em na nasz telefon. Na kolejnej stronie dodajemy uczestnika lub uczestników. Wprowadzamy wszystkie informacje i przechodzimy dalej. Czas na dodatki. W tym miejscu możesz wygodnie zaznaczyć wszystkie opcje, którymi jesteś zainteresowany. Zaczynamy od formy transportu na obóz językowy, następnie wybieramy dietę dla uczestnika, możemy wybrać wariant ubezpieczenia spośród kilku dostępnych opcji, a na sam koniec do wyboru będziesz mieć dodatki, które jeszcze mocniej zwiększą efekty programu językowego. Gdy wszystko wybierzemy, przechodzimy dalej. Na tej stronie uzupełniamy wszystkie dane do rachunku.
Teraz znajdujemy się już na ostatniej stronie. Podsumowanie i płatność. W tym miejscu możesz zdecydować, kiedy chcesz opłacić swój program, możesz zdecydować się na rozłożenie płatności na wygodne raty, a także dodać swoje komentarze do rezerwacji. Gdy wszystko jest gotowe, potwierdzamy rezerwację i to wszystko.